Gąsienice to ciekawe stworzenia. Pełzają sobie po ziemi, krzewach i drzewach, zjadają liście, ale w pewnym momencie owijają się w kokon i przepoczwarzają się w motyla. Motyl już nie pełza, a lata. Już nie żywi się liśćmi, żywi się nektarem kwiatowym. I choć jest to jedno stworzenie, to w tych dwóch stadiach jest tak od siebie różne, że można było pomyśleć, że to są dwa różne stworzenia. A jak to się ma do nas chrześcijan? Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w 5 rozdziale, w 17 wersecie napisał takie słowa. Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko staje się nowe. W Chrystusie jesteś nowym stworzeniem. Stajesz się motylem, a byłeś gąsienicą. Problem polega na tym, że czasami, choć jesteśmy tym nowym stworzeniem, to wracamy do starych sposobów funkcjonowania, do starych sposobów myślenia, do starych schematów działania, starych sposobów reagowania i tak dalej. Że jesteśmy motylami, które pełzają po ziemi jak gąsienice, motylami, które próbują jeść liście jak gąsienice, bo bardzo dobrze znamy to bycie gąsienicą, tym starym człowiekiem, to stare życie. I choć mamy nową naturę, choć jesteśmy nowym stworzeniem, choć mamy nową tożsamość, to ona jeszcze nie dojrzała w nas, tak żeby wydawać właściwe, dobre, błogosławione owoce dla naszego życia. No i najpierw musimy sobie zdać z tego sprawę i to musi być w nas pewne. Powinniśmy mieć tą głęboką świadomość, że właśnie w Jezusie Chrystusie stare przeminęło, oto wszystko staje się nowe. Bóg nie uczynił cię lepszą wersją samego siebie. Bóg nie pomalował tego, co było brzydkie, nie przykrył tego jakąś nową farbą. Bóg odnowił ciebie w Jezusie Chrystusie. Zrodził na nowo, wkładając w twoje serce nowe pragnienia, nowe cele, nowe myśli. Wszystko staje się nowe. Więc zapomnij o tym, co jest za tobą. Zapomnij o swoich porażkach, zapomnij o swoich nawet zwycięstwach. Zapomnij o tym, kim byłeś, jak siebie sam określałeś, jak postrzegali cię inni ludzie. I pozwól Bogu określić siebie samego na nowo. Jesteś nowym stworzeniem. Teraz masz zupełnie nową drogę przed sobą. Tam są zupełnie inne rzeczy, zupełnie inne sposoby, zupełnie inne pragnienia. Niech ta nowa natura wyrasta. Stare przeminęło, bo to wszystko staje się nowe. Jak zwykle zostawcie swój komentarz, polubcie ten filmik i zaobserwujcie mój kanał. Do zobaczenia.